Hej, z tej strony Shadow, witam Was w kolejnym tutorialu i dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić taką babeczkę w formie żabki. I co będzie Wam potrzebne? Zielona modelina, czarna modelina, forma do podstawy babeczki, nożyk, szczoteczka do zębów, haczyk, Fimo Liquid. I ja do zblendowania ze sobą elementów użyję takiego narzędzia z igłą i na uśmieszek użyję takiego narzędzia w kształcie łódeczki. A jeszcze jedna rzecz, o której zapomniałam, to będą Wam potrzebne narzędzia kulkowe. Bierzemy sobie naszą foremkę do babeczki i wyrabiamy modelinę. I jak już będziemy mieli tą modelinę wyrobioną, to wkładamy ją do foremki. Jak już macie zrobioną podstawę, to teraz bierzemy się za górę babeczki. I tak samo wyrabiamy sobie modelinę. Jakiej wielkości będzie góra tej babeczki, to zależy od Was. Ja lubię robić te góry troszeczkę większe, dlatego użyję tej modeliny więcej. I jak już odmierzycie sobie odpowiednią wielkość tej góry, to możecie teraz przykleić y, tą górę do podstawy. I to jest dobry moment, żeby wziąć szczoteczkę i zrobić teksturę na babeczce. I jak już mamy poteksturowaną górę babeczki, bierzemy sobie kawałek modeliny i robimy sobie z niej kulkę. I teraz z tej kulki trzeba sobie rozwałkować na taki walec. Taki trochę bardzo rozciągnięty walec. I tutaj te końcówki sobie spłaszczamy palcami, żeby były w miarę okrągłe te końcówki. Trzeba tutaj sobie po bokach to w miarę ukształtować. I jak już mamy gotowe te końcówki, odcinamy sobie mniej więcej tyle. No i oczywiście, żeby były takie w miarę równe ilościowo te dwie końcówki. I teraz bierzemy sobie jedną z nich i tutaj robimy taką ala łódeczkę, coś w tym stylu, żeby to oko było jeszcze bardziej okrągłe. Nie do końca, tylko tak prawie do końca. Coś takiego. I to samo robimy z tą drugą końcówką. I można teraz te obie końcówki troszeczkę poteksturować z jednej i z drugiej strony. I teraz przyczepiamy oczy do góry babeczki. I teraz ja sobie biorę takie narzędzie z igłą i żeby ta modelina była lepiej przyklejona, w sensie te oczy do góry babeczki, ja sobie za pomocą tego narzędzia blenduję modelinę, żeby nic nie odpadło i nie odkleiło się.
Jeżeli ten kształt oczu Wam się zepsuł, to oczywiście poprawcie to palcami. To samo tyczy się, jeżeli chodzi o teksturę. Jeżeli chodzi o oczy, to troszeczkę delikatniej to róbcie, bo potem będziecie musieli poprawiać z powrotem kształt tych oczu. Teraz bierzemy sobie naszą czarną modelinę i odrywamy dwa małe kawałki na w miarę równe dwie kulki. I z tego będą oczy. I tak wiem, ręce mam całe brudne, w ogóle zielone, to ta modelina zielona tak właśnie brudzi ręce. I teraz y, bierzemy sobie tą kuleczkę i delikatnie rozpłaszczamy ją między dwoma palcami, żeby wyszedł taki krążek. I umieszczamy go tutaj, gdzie powinno być oko. To samo robimy z drugim okiem, robimy sobie kuleczkę, rozpłaszczamy w palcach i przyklejamy. I teraz ja dodaję uśmiech za pomocą swojego nowego narzędzia. Wy, jeżeli nie macie albo nie chcecie e, robić tak jak ja, to zróbcie sobie po prostu e, te usta z modeliny. I teraz wystarczy dodać haczyk, który gdzieś mi zniknął i nie mogę go teraz znaleźć. Uciekł, po prostu uciekł. Za pomocą likwidu zabezpieczamy sobie ten haczyk, żeby nie wypadł, i wkładamy haczyk w babeczkę. I jako że modelina z Fimo zielona jest troszeczkę twardsza, to wyciągnę sobie ją teraz z foremki. I tak oto wygląda nasza babeczka. No i to byłoby na tyle, jeżeli chodzi o ten tutorial. Jeżeli korzystacie z moich tutoriali, to zachęcam Was do tego, żebyście oznaczali mnie na zdjęciach wstawionych na przykład na Instagramie lub na Facebooku, a szczególnie na Instagramie, bo jakoś tak ostatnio częściej używam Instagrama niż Facebooka. Oznaczajcie mnie na zdjęciach, żebym właśnie takie zdjęcia mogła zobaczyć, jak Wam wyszły wyroby, które robicie przy pomocy moich tutoriali. No i oprócz tego, jeżeli ten filmik Wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę, a oprócz tego komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie!
Can I be your superhero? Superhero. Superhero.